Witam panowie i panie, z tej strony IMIRR. Dzisiaj będziemy oglądać demko mojego widza, który cheatuje. No i trochę smutno, ale podesłał mi to, więc stwierdziłem, że sobie obejrzymy tak z ciekawości. Możecie w ogóle napisać w komentarzu, czy chcecie więcej takich odcinków. Z ciekawostek widz nie ma dalej VAC bana jak coś i cheatuje od dłuższego czasu. Zachęcam was jeszcze do wbicia na Discorda, linka macie oczywiście w przypiętym komentarzu, jak i w opisie. A no i jeszcze przed odcinkiem masz darmową skrzynię do otworzenia co dosłownie jeden dzień. Wbij w link, który podany jest w opisie, a przy okazji użyj mojego kodu IMIRR. Przy dużym szczęściu możesz wydropić nawet takie M41S Decimator, a jeśli ten skin ci się nie spodoba, to możesz go wymienić na innego, ładniejszego dla ciebie w Exchangerze. Możesz też spróbować swoich sił w Case Battle. Pamiętaj o tym, aby użyć mojego kodu IMIRR. Dostaniesz za niego 2,10 oraz 10% do doładowania. Zachęcam serdecznie. No i dobra, pooglądajmy sobie to demko. Przema raczej dużo osób będzie kojarzyło. Popatrzcie, ile ma killi w ogóle. Ja cię kręcę. Dobra. Zobaczmy sobie to demko. Mam ogólnie dwa demka, ale dzisiaj obejrzymy sobie jedno, bo jak widzicie jest dosyć długie. Ja też nie chcę robić nie wiadomo jak długich odcinków, nie będę kłamał. Beware of Przemo Shoot. Oj kurczę, tutaj chyba się już dzieją dzikie rzeczy. Zobaczymy, jak Przemek gra. Zobaczymy, co Przemek robi. Oj, Przemek tutaj, kurde, widzę, że mocno ci przeskakuje, ale w ogóle chciałem zobaczyć, bo zapomniałem totalnie. Kurde, patrzcie, Global Elite, ja cię kręcę, ale jaja. Chcę zobaczyć jeszcze profil Przema, czy faktycznie dalej nie ma VAC bana. No jak możecie zauważyć, dalej nie ma VAC bana, ma bardzo dużo anime dziewczynek na profilowym i mówił, że to jest jego siostra, ale coś mu, kurczę, nie wierzę, że to jego siostra. Nie wiem, myślicie, że to jego siostra? A no i jeszcze Free Hours Boost jest <laughs> tutaj robiony. Także 9500 godzin Przemek ma w tym. No ja byłem świadkiem tak kilka miesięcy temu, że był na tym Free Hour Boost, bo się z tego śmialiśmy na Discordzie. Także co mogę powiedzieć? No Przemek, no nieładnie, nieładnie. Lecimy dalej z demkiem, zobaczmy, co tu się dzieje. Następne kille, goście sobie dwóch w ogóle kampi, awczy w sumie na respie. Troszeczkę ci ten Deagle Przemek przeskakuje, nie będę kłamał. Oj, chyba Patrick Lunaire wkurzył się na Przema. Także nieładnie Przemo cheatować. O, ale ma w ogóle tego, paróweczkę na przewieszoną. Ale dobra, nie ma co oglądać tego. Przewijamy sobie na następną rundę, bo nas interesuje tylko Przemek. Także zobaczmy, co tutaj Przemek zrobi. O, oczywiście wziął najlepszą broń w sumie do cheatowania, bo wziął Scouta. No Scout to jest chyba serio najlepsza broń do cheatowania. Nie wiem, czy jest coś lepszego. Może się nie znam, ale możecie mi napisać, czy jest coś lepszego do cheatowania niż Scout z takim obvious aimbotem, triggerbotem, wallhackiem i tak dalej. No. O kurde, Przemek, ale ty ładnie skanujesz przez te ściany, ja cię kręcę. O kurde, Przemek, Przemek, spokojnie. Się na chwilę zawiesiłem, bo tak zobaczyłem teraz, że ja zasłaniam fragi, a wypadałoby zobaczyć te fragi. W sensie ładniej to wygląda, wydaje mi się, że jak widać te fragi, także tego. I w ogóle mam nadzieję, że nie jest zbyt ciemne oświetlenie, bo troszeczkę się przyciemniło, a ja lampy nie odpaliłem. Możecie też napisać w komentarzu, co oni tu robią, ale trolują.
Ja cię kręcę. O, Przemo sobie wszedł w mo. Przemo ma wywalone totalnie w mo. On po prostu biegnie na fragi i ja się mu nie dziwię totalnie, co nie? A w ogóle weźmy sobie X odpalmy. A raczej wyłączmy, po prostu chodzi mi o to, że X-Raya chcę wyłączyć, bo chcę zobaczyć, jak to wygląda tak z perspektywy osoby, która nie ma tego X-Raya. Wydaje mi się, że to będzie rozsądniejsze. O, Przemo widzę, że teraz zgarnął sobie AWP Capillary. Także fajna AWP, no bo to chyba tańsze, no jak na te tańsze to nawet ładna. Ale kurde, Przemek tu bronię zmienia. Ja cię kręcę, 9 godzin w ogóle ktoś napisał na czacie, patrzcie. No tyle fajne, bo na Overwatchu niestety tego czatu widać nie było, co według mnie było trochę głupie, szczerze powiedziawszy. W sensie ja rozumiem, z czego to wynika, z tego, żeby po prostu nie zweryfikować, kto jest kim na tym demku, okej. O, chyba z shorta idzie typek i ja cię kręcę, ale Przemek ma game sensa. Znaczy on dosłownie ma chyba game sensa tego cheata, z tego co się orientuję, bo gdzieś tam pisał, ale widzę, że chyba gościu z wrogiego teamu nie został mu obojętny i chyba też się odpalił. Z ciekawości zobaczmy, jak gra, czy on się faktycznie odpalił tak obvious. Nie, po prostu załatwił Przemka, okej. Chyba że po prostu się odpalił na chwilę i później się wyłączył. Czemu myszka mi się nie chce pojawić? Te demka są trochę pobagowane, niestety szkoda. Wydaje mi się, że one są bardziej pobagowane w niektórych kwestiach, nie wszystkich, niż te z Counter-Strike'a Global Offensive. W Counter-Strike'u Global Offensive na przykład bardzo ciężko przewijały się te demka do tyłu, one się mega glitchowały, potrafiły się jakoś tak, nie wiem jak to nazwać, zdesynchronizować czy coś. Gold Nova with cheat, tak, wtedy miał Gold Nowe, pamiętam. W ogóle Przemek też, o patrzcie, fajna ranga w ogóle, kurczę, nie? To nie wiem, czy to nie jest początek cheatowania w ogóle Przema, czy taka niska ranga, ale oni grają normalne gry, nie premiery. Wiem, że Przemek przed graniem na cheatach miał bardzo niską rangę też, bo miał premierową rangę tam, nie wiem, coś koło 1500 elo, coś takiego. Tak mi się wydaje, malutko w każdym razie, pamiętam. Ta najniższa pula, powiedzmy, tych premierowych punktów. Także tak to wygląda. Ogólnie mi się wydaje osobiście, <laughs> no he's supreme, mi się wydaje osobiście, że właśnie większość takich cheaterów, większość, nie mówię, że wszyscy, bo są też tacy naprawdę dobrzy cheaterzy, co potrafią ogarnąć grę i tak dalej, ale większość osób cheatujących w CS-ie to chyba jednak są osoby, które raczej średnio potrafią grać i próbują sobie po prostu coś zrekompensować. Może też myślą, że każdy cheatuje, bo ma większy game sense od nich. Tak to, o kurde, ale przez tego smoke'a to nieźle idzie. Co, odpalamy sobie X-Raya? Odpalmy na jedną rundę X-Raya, czemu nie? Odpalimy sobie X-Raya, żeby zobaczyć, jak to wygląda. No ale bez X-Raya, no to kurde, akcje Boga totalne, no co by nie mówić. Zastanawiam się w ogóle, czy te teki wygrają jakąkolwiek rundę. Jedyna osoba, która potencjalnie może być odpalona, to ten X, ale raczej powątpiewam, bo jakoś tak super dobrze nie strzelał. Akurat mu się chyba przyfarciło w Przemka trafić, Przemek nie ogarnął. Także tak to wygląda, widzicie, jeden cheater nie podoła całemu teamowi. <laughs> Nie da się, to jest niemożliwe, fizycznie niemożliwe. Nie, tak serio, o kurde, tak serio to żartuję. Ale to widzę, że trolują. Ja nie wiem, czy to nie są jego jacyś znajomi, nie? No jak gościu pisał Biwero w Przemo, no to wydaje mi się, o kurde, ale siostrę ma Przemek, patrzcie, na środku. <laughs> No wydaje mi się, że to raczej będą będą jego znajomi, co nie? Dobra, lecimy z następną rundą, możemy sobie troszeczkę przewinąć. Czemu nie? Nie ma co siedzieć na respie. Okay, włączmy sobie X-raya i zobaczmy, jak to bez X-raya tym razem wygląda. Oj, nie trafił. Oj, Tacha tutaj, kurczę, widzę, że porobił. Aż zobaczyłem sobie Tachę teraz. Zastanawiam się, jak to wygląda u Tachy. Tacha, Tacha, Tacha. <laughs> Czy może on się odpalił? Zastanawiam się, bo wiem, że to HVH takie, że wiecie, ktoś jest odpalony albo ludzie, bo mieliśmy też takie sytuacje, że ludzie myśleli, że jesteśmy odpaleni. Nie mówię, że jakoś super gramy, żeby nie było, po prostu oni byli naprawdę słabi. O, nie, dobra, chyba nie jest odpalony. No i po prostu ludzie się odpalali, nie? Znaczy tak takich chamskich i na spinbotach i tak dalej, jak ktoś był odpalony według nich w ich mniemaniu. Także Altacha chyba raczej nie jest odpalony, tak mi się przynajmniej wydaje. Kurczę, myszka znika, jak ktoś nie żyje. O, jak żyje, to już normalnie się pojawia ta myszka, ale to jest dziwne. Totalnie tego nie rozumiem. Dobra, Przemo, pokaż, co tu potrafisz. Jak tam w ogóle staty Przema? 18, 3 śmierci i jedna asysta, 88% headshotów i 1700 dipsa. No jakoś to leci tutaj. Dobra, zobaczmy sobie z X-Rayem tym razem znowu. <laughs> No kurczę, muszę go bardzo na spryt porobić, co nie? Najlepiej to właśnie na hi albo na mołotowy. Jak no Smoke'a to tak nie do końca rozumiem w sumie, czemu oni puścili. Smoke akurat jest totalnie useless na Przema, no jak wiedzą, że ma cheaty, no to wydaje mi się, że to raczej nie jest zbyt mądra taktyka. No ale spoko, no scope jeszcze. O kurde, tutaj widzę, że challenge dla Przema dają. Dobra, zobaczymy następna. O, nie no, ja nie rozumiem, po co oni te smoki puszczają, naprawdę, nie czaję tego totalnie. Chyba że może ewentualnie próbują udowodnić na 100%, że Przemo cheatuje, co jest oczywiste od w sumie, no może nie pierwszej rundy, z perspektywy gracza oczywiście, który tego nie widzi bezpośrednio, no bo z perspektywy spektatora, no to widzimy, że oczywiście już tutaj Przemo cheatuje, no ale z perspektywy gracza, który nie widzi po prostu perspektywy Przema, no to nie musiało być to <laughs> takie oczywiste, co nie? Mogły być po prostu bardzo dobre strzały, nie? Tak to wygląda. O, tutaj widzę, że w ogóle jednego killa wbił Przemo. No niestety mamy takie spoilery, a przewinmy sobie do tego jednego killa. Coś tutaj, słaba runda była dla Przema. Niczego sobie nie zabił. O, w ogóle dałem info, gdzie Przemo idzie. <laughs> Też śmieszne. No ale co, nie dziwię się. Dobra, pokaż tego killa, jak to wygląda. O, oj, to nie jest ten kill. Oj, Przemek ma wywalone Przemek totalnie w swoich teammateów. No i przeskanował, no co no. Czysty skill, dobra, przewijamy dalej, znowu tunel. Widzę, że Przemek uwielbia tunel. Wybrał go sobie jako swój punkt <laughs> tego koczowania, <laughs> tak? Zabrakło mi słowa. Oj, chyba nie może przeskanować przez skrzynię na daleko. Ale tutaj widzę, że przy aucie bez problemu. No i dobra, gościu się wychylił. Myślał chyba, jakby zdążył, jakby na szybkiego to zrobił, wydaje mi się, żeby Przema porobił na spokojnie, nie? Tutaj właśnie też kwestia tego, że mi się wydaje, że takiego słabego bardzo cheatera, no to 5 osób faktycznie może porobić, tylko problem jest taki, że poza takim jednym cheaterem jest jeszcze 4 typów, którzy potencjalnie też cheatują. Może nie tak oczywiście jak Przemo, nie? Ale no jednak cheatują. Dobra, lecimy do następnej rundy. Chyba była jakaś w ogóle przerwa. Ludzie piszą bardzo niemiłe <laughs> rzeczy na czacie. <laughs> Nie czytajcie tego, nie wolno, ja cię kręcę.
No, Przemek chyba tam konfiguruje, czy to jakaś pipiduła mi zaczęła przejeżdżać. W ogóle u mnie dziko ostatnio jest. <laughs> O, widzę, że goście się... Dobra, Przemo go trafił. Ja cię kręcę, Przemo. No, co tu się dzieje? Dobra, X-raya wyłączamy. Uuu. Nie, myślałem, że dwóch zabił. No tak, przecież jeszcze tego Xa zabił wcześniej. The Przemo, the Przemo. This is the Przemo. No nie, no goście nie mają żadnych szans. Flash raczej też nie zadziała. O, Przemo plantuje pakę. Chyba w ogóle pierwsza paka zaplantowana w całej tej grze, tak mi się wydaje. Przynajmniej nie zwróciłem uwagi wcześniej. Gdzie został? A, tutaj został ostatni ziomek. Pokaż. No, gościu tutaj stópkami się nie chce wychylić. Próbuję go jakoś wybejtować, ale średnio mu chyba idzie. No chyba się nie uda. A raczej się nie uda. Nie, dobra, gościu odpuścił, stwierdził, że będzie kampić. Co też raczej zbyt dużo nie da na Przema, jak widzimy pod Shift F2, po tym interfejsie do przewijania. No średnio to coś... O, Przemo widzę, nie będzie ryzykował. Co tam ma cheata, ale on nie będzie ryzykował. Mo poleci i he grenade. Ale jeszcze go nie załatwił. No mógł go załatwić tym he bez większego problemu, jak ma info, co nie? No ale tak to wygląda. O, Przemo tutaj zginął. Dobra, zobaczymy, jak to wygląda. Czy go he grenade'ami załatwili? Vac Life. <laughs> Gościu pisze znak zapytania. I am CJ from Grove Street. Mój ulubieniec w ogóle CJ. No jak to się stało, że zginął Przemo? O! Chyba nie zdążył zareagować, bo tu ten flash to raczej zbyt dużo nie dał, wydaje mi się. Na Przema, co nie? Przebijamy następną rundę. Gdzie my to mamy? O, Przemo jest, no tak, po CT. O, ale skinik, Przemo! A on chyba go już nie ma w ogóle. Tak mi się wydaje, że on wszystkie przetradował. <laughs> Swoją drogą to też jest takie ciekawe, nie? Że możesz sobie przetradować te skiny przed cheatowaniem na drugie konto, które no w sumie no nic cię nie kosztuje i tak naprawdę no to cheatujesz za 5 dych, no plus jeszcze pewnie cena za abonament, bo te cheaty chyba w większości mają abonament, chyba żadnych dobrych cheatów nie ma bez abonamentu, co nie? Ale możecie mnie poprawić, jeśli się mylę, bo nie kupuję cheatów, nie? Ale tak wiem, że ten GameSense na przykład kosztuje z abonamentem i inne cheaty, wiem, że też te prywatne chyba w ogóle takie, co trzeba mieć zaproszenie, też kosztują chyba i to nawet więcej. Ja bym, no osobiście, może jestem dziwny, ale ja bym nie wydawał pieniędzy na cheaty. W sensie nie sprawia mi to przyjemności, czy to HVH, czy cokolwiek. Jakby jeszcze HVH rozumiem, potrafię jeszcze jakoś, nie wiem, powiedzmy obronić, że rozumiem, czemu ludzie na tym grają, bo nikomu krzywdy nie robią, ale ja tego nie lubię. Ale no zwykłe cheatowanie na MMA, no to według mnie jest tragedia, Przemek, także jesteś niegrzeczny, Przemek, bardzo. Jeszcze niegrzeczniejsze jest Valve, że nie wykryło takiego oczywistego cheatera i to żeby jednego. No ale to też pokazuje, czemu w ogóle nagrywam ten odcinek, bo się pewnie zastanawiacie. No chcę pokazać po prostu, jakie niedołężne jest Valve, bo ja rozumiem, kurczę, że jakiś tam, nie wiem, na AI cheatach, na cheatach z drugiego komputera, tam z komórki, wiem, że niektórzy cheatują, z USB-ka, wiecie, jest multum możliwości. Rozumiem, że takich cheaterów Valve nie może wyłapać, ale no mają tego VAC Live'a, mają tego AI anti-cheata, który działa jak gówno, no nie potrafi wyłapać typa, gościu sobie cheatuje, czyli Przemek konkretnie i nie tylko Przemek, jest jeszcze multum takich osób, cheatują sobie po prostu w tej grze bez żadnego problemu przez kilka miesięcy, przez kilka lat. Wiem, że są ludzie, co cheatowali w CS go i cheatują dalej w CS 2 i cheatowali w CSGO już od dawien dawna i dalej tego bana nie mają, co jest według mnie porażką, więc no kurczę, chciałem wam pokazać, jak ktoś się zastanawia, a nie gra, wiem, że są takie osoby, nie grają w CS-a, tylko oglądają u mnie albo u kogoś innego, czy warto wracać do Counter-Strike'a 2 i czy nie będziecie mieli paranoi z tego, czy ktoś cheatuje? No po tym odcinku wydaje mi się, że tym bardziej będziecie mieli paranoję, że ktoś cheatuje w grze, jeżeli jest dobry. No tak to wygląda, no tak wygląda stan Counter-Strike'a 2 i grania premierów, czy też rankedów. Przynajmniej, no bo Faceity są trochę lepiej zabezpieczone, oczywiście wiadomo, bez szału, ale na pewno są lepiej zabezpieczone, także no jeżeli faktycznie chcecie ominąć tych cheaterów, no to jedyną drogą do tego jest granie Faceitów. Jeżeli nie przeszkadza wam granie na cheaterów potencjalnych, no to grajcie sobie premierki, bądź też rankedy.